Witajcie moi drodzy, Kaczma z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Stranger Things po drugiej stronie. I myślałem, że pudełko będzie większe, a to jest mniejsze pudło, ale dobrze, to jest akurat na plus. Moi drodzy, jest to gra planszowa stworzona na podstawie serialu Stranger Things, którego osobiście jestem bardzo dużym fanem, zwłaszcza tego ostatniego czwartego sezonu, który uważam chyba był najdojrzalszy, na pewno był dojrzalszy od pierwszego sezonu. Wiadomo, trudno przebić ten pierwszy sezon, bo jest olbrzymia taka nostalgia i to było takie, tak naprawdę tak, nie mogę powiedzieć, że coś nowego, no bo trudno powiedzieć o Stranger Things, że to kiedykolwiek było coś nowego, kiedy to nawet bezpośrednio nawiązuje do innych różnych rzeczy z lat 80. i 90., ale naprawdę było to pierwsze takie, wiecie, takie wow, nie? I takie zetknięcie z tym całym światem i z tymi postaciami. I to jest coś, co jest trudno odtworzyć. Natomiast uważam, że czwarty sezon generalnie dał radę i to dał radę bardzo, bardzo. Na pewno był lepszy od trzeciego i drugiego, to jest w ogóle bez dwóch zdań. No więc bardzo byłem ciekawy tej gry. Obawiałem się, bo jestem ostrożny, jeśli chodzi o różne tego typu tematy, zwłaszcza jeśli chodzi o samodzielne projekty Roba Daviau, który jest autorem tej gry. No ale wiadomo, no nie mogłem przejść obojętnie. No a potem zaczęło się pojawiać coraz więcej pozytywnych głosów na temat tej gry, więc jakby tym bardziej chciałem spróbować. Nie czy już powiedziałem, że grę dostałem od portalu, za co dziękuję. Jest wideoinstrukcja na kanale, możecie ją obejrzeć, śmiało Was bardzo gorąco zapraszam. Zapraszam też Was bardzo gorąco do zasubskrybowania, do polajkowania, jeżeli jeszcze tego mojego kanału, wiecie, tam kliknięcia tego dzwoneczka, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to nam zawsze pomaga. A teraz omówmy może samą grę. Więc tak, zaczynamy od tego, że mamy od 2 do 4 graczy. Jeśli chodzi o informacje pudełkowe, tak, od 2 do 4 graczy. Jest ok moim zdaniem, jeśli chodzi o skalowanie. Naprawdę jest ok. Jest im więcej, tym lepiej jednak, bo tutaj nawet nie wiem, jeżeli oglądaliście już wideoinstrukcję, to wiecie, podczas przygotowania nic się tutaj nie zmienia w zależności od liczby graczy. Więc, a jest tutaj dużo rzeczy, którymi warto się zająć. Warto jest wykonać akcję z laboratorium, bo to nam pomaga wszystkim. Warto wykonać, coś tam zrobić, tam troszkę tam dziabnąć Demogorgona, jak mamy dobre karty akcji na ręce, bo to pomoże wszystkim. Więc im więcej osób tam jest na tej planszy, to lepiej. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, bo po prostu więcej wtedy można zdziałać tak naprawdę.
Oczywiście to nie jest tak, że to jest wtedy się nie da tego zrobić, tak? Bo to jest jakby skalowanie jest na tyle dobre, że wiecie, tak jak w Pandemiku, każdy gracz wykonuje całą turę, włącznie tam z dobraniem karty, czyli z różnymi złymi rzeczami, które się będą działy, więc każdy gracz jakby to rozpatruje, ale są tutaj efekty, są tutaj karty, które na przykład, wiecie, ja rozgrywam w swojej turze, dociągam kartę tam tej sceny, no i teraz czytam, że coś się dzieje i to coś, co się tutaj dzieje, ma wpływ na wszystkich graczy, a nie tylko na mnie. I to okej, no ma wszystkich wpływ, często najczęściej negatywny, więc ma negatywny wpływ na wszystkich graczy, ale wtedy jest więcej graczy, które mogą jakoś, nie wiem, lepiej zareagować na to, wtedy jest więcej graczy, które na przykład może pozwolić sobie, żeby się pójść wyluzować, czyli obniżyć swój poziom strachu, żeby ktoś inny na przykład mógł zrobić coś bardziej wartościowego. Więc mówię, no ta gra zdecydowanie bym tutaj preferował grę na więcej osób, ale na dwie osoby jest ok. Natomiast w solo próbowałem, autentycznie próbowałem solo zagrać jedną postacią. Nie ma opcji. To w ogóle nie ma co, bo za dużo tutaj tych rzeczy jest. Za dużo rzeczy jest w kartach. Ta w ogóle ta cała ikonka, to się może wydawać, tutaj są te karty akcji z tą, prawda, ikoną przyjaciela i to jest na zasadzie, że jeżeli jesteście w lokacji z przyjacielem, z jaką dowolną inną postacią, nie przeciwnikiem, to dodajecie dzięki tym ikonom +1 za każdą taką ikonę, prawda? I to jest, to się może wydawać na początku, oj tam +1, Boże, no wielkie Michalo. Ale uwierzcie mi, to robi robotę i to naprawdę czasami potrafi uratować dupsko, więc tutaj jest mocne nastawienie się mocno ta gra stawia na współpracę i solo na dwie ręce, na dwie postacie, ok, no ale to wiecie jak to działa. 12+, 10+ bym moim zdaniem spokojnie zszedł. Mój syn ma 11 lat i to od <laughs> bardzo niedawna, bo dosłownie niedawno skończył 11 lat i ogarnął bez problemu, wręcz ogarnął lepiej ode mnie, wręcz się na mnie wkurzał, że przegraliśmy przeze mnie ostatnio chociażby. Więc spokojnie można zejść do 10 roku życia. Przy czym, aha, no też ważna rzecz. Sam serial Stranger Things nie jest dla dzieci za bardzo, tak? To tam no 10-latki czy nawet 12-latki no nie powinny Stranger Things moim zdaniem oglądać. Natomiast tam Stranger Things tam tak naprawdę minimum absolutne to jest dla mnie takie 14, nie? To jest, no może, jak macie dojrzałą trzynastkę, to może, ale generalnie no 11-12-latki nie powinny raczej tego serialu oglądać. Natomiast nic w grze nie ma takiego, co by miało ich tutaj powstrzymać, co by moim zdaniem skłaniało również do podobnej decyzji w przypadku gry. Tutaj nie ma za dużo przemocy, tutaj nie ma przeklinania, tutaj nie ma nic takiego. No jest taki mroczny klimat ogólnie, prawda, zwłaszcza tej części jednej planszy. No i jest nawiązanie do tego, że tam Will zaginął i trzeba mu pomóc. Ale no nie jest to w żaden sposób okraszone żadnymi, mówię, nadmiar brutalnymi czy wulgarnymi treściami, więc treściami, no Uważam, że tutaj jest ok, dlatego na spokojnie, jeśli martwicie się o to, że ej, serial był bardziej dla dużych dzieci, to czy młodsze mogą grać? Mogą grać bez problemu. Jedna godzina, <laughs> tak, jak macie pecha, to nawet szybciej. Tyle wam powiem. Ale raczej, żeby wygrać, to godzinka tak akurat, nie? Przegrać można szybciej, wygrać tak raczej godzinkę. Wykonanie. Bardzo ładne, podoba mi się ta kreska, co prawda nie wszystkie postacie są do siebie podobne. Nie wiem czemu jakoś tak Hopper nie do końca wygląda jak Hopper na planszy postaci. Joyce wygląda bardzo dobrze, uważam. Joyce wygląda serio jak Winona Ryder. Ona grała kiedyś w takim filmie Scanner Darkly. To był taki film animowany, ale tak bardzo animowany taką kreską, że widać było naprawdę, można było rozróżnić, tak? To jest Keanu Reeves, to jest Winona Ryder, to jest Robert Downey Jr. I no to jest właśnie tak na tyle podobnie. Lucas też jest, widzę, w miarę podobny. Nancy, Mike, Hopper jest najgorzej potraktowany, <laughs> uważam tutaj. Ale ogólnie kreska mi się naprawdę podoba. Z tymi żetonami jest czasami trochę zabawy i czasami może się zdarzyć, że tam coś, nie wiem, trącimy palcem czy coś, no ale to nie jest jakiś wielki problem. Powiem tak, figurki są naprawdę ładne i dobrej jakości i kurde, jeżeli nawet fajnie by to sobie można było pomalować, wtedy miałoby sobie się taką fajną gierkę właśnie w tym świecie Stranger Things, ale nie wiem, czy już naprawdę nie mogli się pokwapić na jeszcze dwie figurki tych samochodów. Nie wiem czemu tutaj to trzeba, czy to naprawdę by aż tak podniosło koszt, jakbyśmy zrobili jeszcze dwie figurki, nawet mniejsze, nie? To mogą być mniejsze figurki, ale żeby jednak były to figurki tych samochodów patrolowych. No ale to jest czepianie się. Poza tym uważam, że wykonanie jest na naprawdę, naprawdę dobrym poziomie. Jakość karty są dobrej jakości, ładnie to się prezentuje, więc mówię, kreska generalnie jest ok, w przypadku niektórych postaci jest po prostu może trochę mech. Natomiast, co chcę powiedzieć o samej grze? No, nam się spodobała. Autentycznie nam się spodobała. Cieszę się, bo się mówię, bałem się trochę tej gry i my się z Leonem przy niej bawimy bardzo dobrze. W tej chwili Leon na chwilę obecną proponuje, do niedawna proponował tylko jedną grę, czyli 7 Cudów Świata Architekci. Nawet Marvel United już nie proponuje. A ostatnio proponuje 7 Cudów Świata Architekci albo Stranger Things. Naprawdę mu się to spodobało. I jako coś takiego bym tę grę trzymał. Oczywiście to jest gra, którą jak mam w kolekcji, to mógłbym sobie do niej czasami usiąść bez dzieci, ale no wiem też, że raczej na pewno najczęściej będę w to grał rodzinnie, bo po prostu, no mówię, no to jest taki prosta, kooperacyjna gra, troszkę, wiecie, a la Pandemic, troszkę a la Horrified, nie, czyli takie, nie wiem, niektórzy mówili, że Horrified to jest taki Pandemic z potworami, no to to jest, nie wiem, no to jest Pandemic w świecie Stranger Things, chociaż To nie jest do końca fair, bo moim zdaniem, okej, no jakbyśmy to mieli tak porównywać, to praktycznie każdą kooperację można by pewnie w jakimś tam stopniu, każdą kooperację, gdzie się przesuwamy po planszy, można by porównać do Pandemika. Natomiast to, co tutaj, na co bym zwrócił uwagę, no to jest, wiecie, no to jest, idziemy po planszy, wykonujemy akcje z pola i teraz te akcje są czasami trudniejsze, czasami łatwiejsze. Jest to troszkę losowe na początku gry, ale podoba mi się, że w miarę jak gra postępuje, to postępuje nasza wiedza o tym, co się dzieje na planszy. I przez to nagle te niektóre stosy są dla nas nieco mniejszą zagadką niż to, co niż na początku. Wiemy, ile żetonów, o jakich wartościach odrzuciliśmy z innych stosów. Możemy podglądać, możemy coś tam zdziałać, możemy usunąć czasami jakiś żeton ze spodu. To jest naprawdę, tutaj naprawdę dużo rzeczy możemy zrobić, żeby mieć nieco większą kontrolę nad tym, co się dzieje. Bo na początku, na samym początku, to naprawdę, słuchajcie, początek gry to jest tak naprawdę obkupywanie się w różne przedmioty, znaczy zdobywanie przedmiotów, sojuszników i tak dalej, żeby mieć jak największe skille, bo na samym początku to jest, wiecie, no, losowy dobór kart z talii kart akcji. Losowo porozstawiane te stosy, nie wszędzie nawet odkryte. Więc to jest totalne zgaduj zgadula. Czy to, co będę miał na ręce, będzie dopasowane do tego stosu. Ale w miarę gry, jak już bardziej będziemy zaczniemy jakieś zdolności, jak już dowiemy się co nieco, poodkrywamy nieco więcej wierzchnich żetonów z różnych stosów, to już jest nieco bardziej takie, wiecie, tutaj, idąc tutaj z wartością akcją 5, czuję się dobrze, że poradzę sobie z tym stosem, tak, na tej zasadzie. I to jest dużo, więc jest ta losowość, ale to nie jest tak, że masz poczucie, że tutaj okej, to ja mogę robić cokolwiek, bo w sumie nie wiadomo co, jak, gdzie mogę zrobić. To tak absolutnie nie działa. I okej, gra jest trudna, ale nie jest niemożliwa. To nie jest taka gra, która was leje po prostu po mordzie i nie pozwala wam wygrać. Ona pozwala wam wygrać, da się to wygrać, nie za często, ale no wiecie, no to jest też fajne, tak, bo to jest jakieś wyzwanie wtedy. To jednak jest gra, no mówię, no 12+, czyli to nie jest gra dla najmłodszych, to już jest gra dla trochę starszych dzieci. Tak mówię, dla mnie osobiście 10, 11 i w górę. I w tym momencie jakby to jest ok, taka trudność jest ok, bo wiadomo, z małymi dziećmi no to chcemy, żeby to było w miarę proste, żeby one się nie zniechęciły i tak dalej za bardzo. Oczywiście jestem osobiście zdania, że nawet z najmniejszymi dziećmi, nawet najmniejsze dzieci jak grają, powinny czasami przegrywać. Ale rozumiem, że na przykład tego typu gry dla takich najmłodszych są robione takie, że no ale bez przesady i tak dalej. Tutaj nie, to już są trochę starsze dzieci. Te dzieci już trochę w życiu przegrały. <laughs> Dobre hasło. Te dzieci już trochę w życiu przegrały i one mogą sobie poradzić z tym, co je może spotkać tutaj. Więc mówię, i tak, żeby nie było, ja tę grę rozpatruję trochę w kategorii gier rodzinnych. Ale też bardzo fajnie, co tu działa, kooperacja.
Tylko to się wiąże z tym, co mówiłem wcześniej a propos skalowania, bo uważam, że jeżeli chcę mieć naprawdę jakiekolwiek szanse w tę grę, to muszę grać minimum na 3 osoby. Na dwie osoby jest naprawdę ciężko wygrać. Natomiast na 3 osoby już jest trochę lepiej. 4 to jest tak, dobra, myślę, że możemy dać radę. To naprawdę jest w miarę okej. Ale mówię, no przez to, ile tutaj jest współpracy, tak? Zdolności postaci mówiące, że możemy coś tam zrobić dla innych postaci. Karty, które coś tam pomagają właśnie innym i dla wszystkich graczy. Więc to jest dużo rzeczy, które robimy, które wpływają na to, z jaką łatwością będą rozgrywali swoje turę inni gracze. Więc tu jest kooperacja bardzo ważna, ale co za tym idzie, im więcej jest tych graczy, tym więcej troszkę możliwości. Więc to jest taki troszkę minus, że moim zdaniem to jest tak, że ona się źle skaluje, bo grałem w to na dwie osoby i jakby jest ok, ale też czuję za każdym razem, kurde, lepiej, żeby jeszcze chociaż jedna osoba z nami była, to by było lepiej. Więc to jest taki mój jeden przytyk, tutaj jedna rzecz, do której bym się troszkę przyczepił. Czy coś do czegoś jeszcze bym się tu przyczepił tak naprawdę? Nie, no do tej losowości to bardziej na początku. Klimat. Nie jest to najbardziej klimatyczna gra na świecie, ale żeby na przykład, mówię, bo na przykład właśnie ponownie ten Pandemic nieszczęsny, tak? Mówię, to nie jest dobre porównanie, bo to nie jest Pandemic absolutnie. Jedyne, co to ma wspólnego z Pandemikiem, to jest to, że to jest gra kooperacyjna i że to jest gra, gdzie jest plansza, po której się przemieszczamy postaciami. To jest jedyne, co to ma wspólnego z Pandemikiem. Ale mi się skojarzyło tak, że Pandemic też przez wielu, pomimo tego, że tam jest jasny temat i no wiecie, tam przenosimy się do miast, budujemy stacje i tak dalej, to jednak wiele osób mówi, że na przykład Pandemic, nie Pandemic Legacy, tylko Pandemic zwykły, nie jest jakoś bardzo klimatyczny, jest taką dosyć suchą grą. Stranger Things jest zdecydowanie bardziej klimatyczny, uważam, od Pandemika, ale to jest tak, jeżeli nie graliście, nie oglądaliście Stranger Things, to Wam ta gra, myślę się spodoba jako familijna plus, taka familijna plus w sensie, gra kooperacyjna, to myślę, że naprawdę się może Wam spodobać. Jeżeli jesteście fanami Stranger Things i puścicie sobie soundtrack do Stranger Things, to Wy ten klimat poczujecie. Nie jesteście fanami Stranger Things, gra Wam się spodoba, ale nie będzie tego klimatu może aż tak bardzo. Jesteście fanami Stranger Things, gra Wam się spodoba i będzie bardzo moim zdaniem klimatyczna. Więc to jest też ważne. Czy ona się może spodobać komuś, kto w ogóle nie zna serialu? Tak, absolutnie, żeby nie było. Ale jednak fani serialu, i ja to też oceniam z perspektywy fana serialu, no mają ten punkt więcej, prawda? Więc tak, no mówię. Na plus kooperacja, na plus ten cały system z tymi stosami żetonów i z kombinowaniem z kartami akcji, bardzo mi się podoba. Na plus dla fana serialu klimat i te postacie, no po prostu wiecie, karta tej, miałem ją gdzieś tu pod ręką, Karta Barb, która pozwala, mówi, że gdyby miała Cię ogarnąć zgroza, zamiast tego usuń Barb z gry oraz przywróć wartość początkową na swoim torze strachu. <laughs> To jest trochę harsh, ale naprawdę jak jesteś fanem serialu i dostajesz taką kartę postaci i widzicie, co ta postać robi, mówisz, a to ma sens w sumie. <laughs> Więc tak, ta karta z Barb ma duży sens. Więc ja generalnie mówię, więc zdecydowanie klimat dla fanów, szybkość, poziom skomplikowania, jeśli chodzi o inaczej trudność właśnie, czy łatwo jest tę grę pokonać, czy nie, to jest na plus. Na minus troszkę te skalowanie, mówię, bo to jest troszkę moim zdaniem minus, bo też mówię, wtedy też na dwóch graczy ta gra jest przez dłuższy czas bardziej losowa, bo jest mniej graczy, które walczy o to, żebyśmy zdobyli jak najwięcej informacji o tym, jakie żetony są w jakim stosie. No i na minus dla osób, które nie są fanami serialu, może ten klimat aż tak bardzo do Was nie docierać, tak? Więc Wy się pewnie wtedy będziecie bardziej skupiali na tematach mechanicznych. No i tutaj może być, wiecie, no, mechanicznie, mówię, ciągle jest super gra kooperacyjna z tymi kartami, z tymi żetonami. Karty przedmiotów, fajnie, że są, ale to są takie trochę takie, bym powiedział, podstawowe na zasadzie plus 3 do takiej akcji, plus 3 do innej akcji. Więc to też nie coś, co wywraca jakąś grę do góry nogami. Bardziej jeśli szukacie czegoś, co tak fajnie dodaje i pomaga graczom, to i tak w ciekawszy sposób niż po prostu plus 3, to zdecydowanie sojusznicy. I tu sojusznicy naprawdę robią robotę. I też mi się bardzo podobali. Więc ogólnie jestem na plus i powiem tak, gdybym miał ją ocenić jako nie fan serialu, czyli po prostu, wiecie, na zasadzie okej, sympatycznie się grało, dobra gra, fajna kooperacja, spoko, to ja bym to pewnie ocenił za jakieś 7. Ale ponieważ jestem fanem serialu i mam ten smaczek, i mam ten klimat, i wiem, że cała moja rodzina jest fanami serialu, więc raczej będziemy sobie do tego często siadali, więc dla mnie to jest w tej chwili ósemka. Ja także daję 8 na 10, uważam, że też miejmy świadomość tego, że to nie jest wielkopudełkowa gra od CMON na Kickstartera. To jest coś, co trafiło od CMON od razu do retailu i przez to jakby to nie ma żadnych dodatkowych stretch goali, nie wiadomo co. To jest też, mówię, mniejsze pudełko. Ta gra ma trafić do nieco szerszego grona odbiorców. I ja zgodnie z tradycją na Geek Factor spoglądam teraz na cenę tej gry, dopiero teraz, a nie podczas przygotowania. Ale planszówki Stranger Things. I mamy na Ale planszówkach za 184 zł. I słuchajcie, jak na grę Opartą na znanym serialu, z figurkami, ładnie wykonaną, 184 zł jest moim zdaniem sprawiedliwym, dobrą ceną, sprawiedliwą. Więc mówię, i oni chcą dotrzeć pewnie do nieco szerszego odbiorcy. Czy dla szerszego odbiorcy to będzie dobra cena, to już jest, niektórzy tam mogą kręcić nosem, ale uważam, że i też dlatego mówię, ja też jestem tego świadomy, jak do tej gry podchodzę. To jest tak, że ja się spodziewam jakiegoś, nie wiem, dungeon crawlera od CMON a la, nie wiem, Massive Darkness czy Bloodborne, ale w świecie Stranger Things, no nie. I też mając pod uwagę to właśnie, że co oni chcieli tą grą osiągnąć, moim zdaniem się absolutnie to osiągnęli. I jeżeli tylko gra zostanie odpowiednio wypromowana, to naprawdę ma szansę dotrzeć do wielu różnych odbiorców i ma szansę. Uważam, że osoby, które nie grają, o ile zagrają z kimś, kto jest graczem albo kto po prostu zna tę grę, mogą moim zdaniem bez problemu sobie z tym tytułem poradzić. Tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, śmiało piszcie w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dzięki Portal za przekazanie gry do recenzji. A do Was, drodzy widzowie, standardowo, jeżeli podoba Wam się to, co robię, jeżeli wierzycie w to, co ja tutaj robię na kanale i chcecie mnie jakoś wesprzeć, zapraszam do dołączenia do grona moich patronów. Możecie również mnie wesprzeć tutaj przez kanał na YouTube. Nawet symboliczne wsparcie jest dla mnie na wagę złota. Możecie mi nawet postawić wirtualną kawę przez portal buycoffee.to. Wszystkie te linki macie w opisie. Za jakąkolwiek formę wsparcia, nawet za obejrzenie tego filmu do końca, zadanie komentarza, za kciuk w górę, jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Trzymajcie się i tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.